Witamy serdecznie. Dziś mamy 16 dzień stycznia 2023. Ruda Śląska Godula. Stoją świadkowie Jehowy. Jehowy, no chcemy, głosimy im właśnie Chrystusa, żywego Króla. Dzień dobry. Ja się chciałam zapytać, co głosicie? Kogo głosicie? Czy macie Biblię przy sobie? No bo chcę się z wami połączyć w prawdzie Chrystusowej.
Także 8 milionów świadków Jehowy boi się Urszulki, która jest jednym z dwóch świadków, objawienie 11 rozdział. Bo walka Gesę Jehowa uśmiercił i ja zostałem sam i Urszulka mnie wspiera jako perła, objawienie 21, 21. I tutaj my jesteśmy w niebie właśnie, tym nowym mieście Jeruzalem, a oni są na ziemi. Oni mają widzialną religię, a my mamy Ducha Prawdy Chrystusa. Zapraszamy ich do nowego miasta Jeruzalem przez moją bramę, jako aniołów wybranych, jako rodziny królewskie, objawienie 5:10. No ale jak oni nie chcą słuchać, wiara jest ze słuchania, Rzymian 10:17, słowa Chrystusowego, no to obrazki od świadków Jehowy. W miłości Chrystusowej dopiero jesteśmy Jego uczniami prawdziwymi, w Jego prawdzie szczerej, nieobłudnej, nie faryzejskiej, nie świadków Jehowy. Wiadomo, że koniec będzie panowania. Wszystkie religie, cudzołóstwo, tak jak faryzeusze i Judasz uprawiał cudzołóstwo duchowe, bo seksu Judasz nie uprawiał, tylko zdradził prawdę Chrystusa. I oni robią to samo. W ogóle seks jest zdradą wybaczalną i boli to ludzi, męża czy żonę, jak się zdradzą. Ale Boga zdrodzi, jak ktoś nie słucha się Boga prawdy Ojca z nieba, to Mateusz 17:5, jego słuchajcie, czyli Żydzi nie słuchali tego, co apostoł Paweł się nawrócił i przed założeniem świata został wybrany. Jak się nawrócił? Bo był już wybrany, tylko był zagubiony, tak jak Andrzej Fimiak, co się podpalił. Jehowa go też zniszczył, że on nie dał rady później i Gesa Waldemar jako drugi świadek też, bo Jehowa rozkochuje w miłości Sodomy Gomory, no i później zostają z niczym. Jak nie przyjmą, teraz czas łaski im się skończy, bo w końcu my to nie chodzimy na daremne, bo trud nie jest daremny w Chrystusie oczywiście, bo apostoł Paweł znał tylko Chrystusa. 1 Koryntian, drugi rozdział, drugi werset, Objawienie 9 rozdział, 5 do 20. Kim ty jesteś? Ja jestem nie Jehowa, w Srebrzance jestem Jezus, czyli Król. Objawienie 19 rozdział, to namalowali, to od nich księgi jest 24 starszych i 24 trony, czyli Chrystus daje te trony.
Bo jego ojciec mu przekazał i teraz Chrystus nam przekazuje. I Chrystus mówi, kto ma jakie tytuły. Objawienie 2:17 na kamyku imię, nowe imię. Jakub, Izrael, Abram, Abraham, Sara, Saraj, Saraj, Sara. Także mamy tutaj aniołów 12, czworobok, 12 bram i 12 pereł. Urszulka jest perłą od Sławka Olszewskiego za Walka Gessę, który nie żyje, bo Jehowa rozkochuje. I co 2 lata koniec świata, czy jak się skończą głoszenie Świadków Jehowy, bo oni, będzie koniec, przyjdzie na nich oczywiście, bo mają widzialną organizację, a wiary nie mają. Tak Judasz nie widział Jezusa przez 3,5 roku i oni tutaj właśnie fałszywi Chrystusowie, to chodzi o Chrystusowi. Jak ktoś mówi, że naucza i naucza nie tak jak Chrystus, bo my przekazujemy Mateusz 23:8 jednego nauczyciela Chrystusa, oni nauczają Jehowę, czyli...
No.
Daj mi spokój.
Tak. <laughs> Tylko podszywają się właśnie, nie?
No.
Że głoszą Chrystusa.
No tak, bo to jest organizacja fałszywych proroków, 8 milionów fałszywych proroków, Mateusz 7:15, jako udających właśnie tych faryzeuszy pokornych. Kolosan drugi rozdział to udawana pokora, nie? To jest najciężej u nich to rozszyfrować. Jak się ma ducha prawdy, Jana 14:17, Rzymian 8:9, ducha Chrystusowego, Efezjan 4:20, nie tak się nauczyliśmy, nie Jehowy, tylko Chrystusa, to Efezjan 5:14, można się wybudzić, bo my ich budzimy właśnie. I tutaj, no, i to się wszystko dzieje.
No, oni w Jehowie śpią właśnie. Teraz budzenie jest.
Także to jest te kamieniowanie, nie pozostanie kamień na kamieniu, który by nie był zalony. Tu chodzi o kłamstwo na kłamstwie.
Mają fałszywy spokój.
No, i ja byłem u Świadków Jehowy 6 lat, bo tyle wytrzymali ze mną, bo Chrystus mnie wybrał przed założeniem świata, Ewangelia Jana 16:2, i oni mnie zabili, w sensie tym, że ja mam zginąć w Armagedonie, ale oni sami się mordują kłamstwem Jana 8:44, bo są dziećmi diabła, no, synami diabła, kłamią i są właśnie, diabeł przez nich działa teraz jako system 8 milionów, jako fałszywy prorok. I tutaj jest o tym, że jest jeden nauczyciel Chrystus, jeden przywódca i kto chce być wielki, ma być waszym sługą. Czyli my im służymy, oni mają cielca na pustyni, wyszli z katolicyzmu, ale z 2 Koryntian 6 rozdział 14 do 18, żeby wyszli teraz z Jehowy amerykańskiego, bo tu Ameryka ich postawiła, tak samo jak katolików ma Watykan steruje.
Tak, swoich.
No i tutaj macie biada wam, nie?
To tu Ameryka ma swoich.
Biada, biada. To jest do Świadków Jehowy, do wszystkich adwentystów, baptystów, wolnych chrześcijan, to oni wszyscy mają te swoje nauczania i zwodzą wybranych. Ja się jeszcze raz pytam, jak ktoś jest wybrany, to jest mój numer. 518 778 517, ja jestem wybrany.
No niech się zgłosi.
Niech się zgłosi i zobaczymy, ile tych wybranych jest, ile się zgłosi. Bo jest tylko Urszulka wybrana, Zbyszek i ja, Bogdan Ciecierski. I Chrystus ze względu na wybranych, bo tu jest biada tym, co właśnie fałszują Chrystusa ten obraz, który przychodzi, bo on się nie zmienia. Hebrajczyków 13, 8 i 15 mamy wychwalać Chrystusa.
Bo nakazy ludzkie, jakieś tak jak w tradycja, to wszystkie religie mają swoje kościelne prawa, nakazy i słuchają swoich przełożonych, tak jak w policji. Człowiek bezprawia, policja to jest człowiek fałszywy prorok. I oni będą rzuceni jako systemy do jeziora ognia i nigdy się nie podniosą. Dlatego to oni nakręcają ludzi, straszą, ale w imię Boga tego świata. 2 Koryntian 4 rozdział 3, 3, 4 werset. Najbardziej Bóg tego świata, diabeł zaślepił świadków Jehowy. No i policja też jako narzędzie przymusu, organy ścigania też służą diabłowi w systemie oczywiście, ale jakby jeden policjant się nawrócił, jeden świadek Jehowy, tak jak apostoł Paweł, nie? No i tutaj macie przyjście, bo to jest wojna właśnie. Efezjan 6 rozdział 12 do 17, walczymy z tymi władzami tego świata ciemności. I Chrystus na Chrystusie, kto jest w Chrystusie, jest nowym stworzeniem. 2 Koryntian 5:17, 2 Koryntian 5:7. Oni nie mają wiary, tylko widzialną organizację, widzialne stojaki i widzialnych fałszywych braci w Jehowie, bo każdy świadek Jehowy jest fałszywy, bo Kolosan 1:2 w Chrystusie jesteśmy prawdziwi, a Rzymian 5:19, Rzymian 5:12 w Adamie jesteśmy braćmi w grzechu, czyli śmierci, ale Rzymian 5:19 Chrystus nas wykupił z grzechu śmierci, daje nam tytuły aniołów, Objawienie 21:12 jestem aniołem z tych 12 i tu jest aniołów cała rzesza, Objawienie 5, 10, 11, krocie tysięcy aniołów, Mateusz 24, 31, ale anioł właśnie może płodzić anioła, jak ktoś dostaje tytuł przez wiarę. Apostoł Paweł przez to, że uwierzył, stał się sługą i narzędziem, apostołem do pogan. I żaden apostoł mu nie przekazywał prawdy i nie był przy Jezusie 3,5 roku. To Judasz był 3,5 roku przy stole.
Idzie Bogdan.
To teraz ma czas może.
No, idzie, chodź.
No, pomożesz? Bracia, nie znam, powiedz, że jestem dobry, nie jestem zły tak jak oni mnie mówią.
Jesteś bardzo zły, a nie dobry.
Jestem dobry, powiedz. Ale dobry jest tylko Chrystus. 500 strażnic rozpowszechniałem.
O kurde, ten.
Znają moje dzieci.
Spóźniłem się do pracy i co mam zrobić?
To u Chrystusa pracujesz.
Urlop wziąć. Daj kartkę na usprawiedliwienie.
Masz tu pracę.
<laughs>
No wiesz, Chrystus mówi, żniwo wielkie, mało robotników. Zostaw tą kopalnię już.
Ja jak kocham węgiel.
Chrystus czeka. Kochasz węgiel, masz emeryturę, daj sobie spokój. Już zacznij.
Bóg jest jeden, ja jestem Bogiem.
Ty jesteś Synem Bożym, ja też Synem Bożym. Chrystus jest Bogiem Ojcem.
Nie, nie.
Jest zmiana, zobacz jak.
Ula, co, mieszkacie już na nowym?
No, zobacz, jakie ładne siostry.
No.
No i tak powinno być, ładnie, kulturalnie.
No.
Urszula będzie mieszkała na nowym, to moja żona wróci.
Mieszkasz już na nowym, czy nie?
Nie.
Jeszcze nie?
To moja żona wróci, bo ona Paweł buduje dom.
A, przestań, że wróci, kurwa, to w drugim życiu, kurwa.
No Chrystus obiecał, Chrystus.
On rozstania i powroty.
Jakim drugim? No.
Trzeba mieć nadzieję.
To jest wojna psychologiczna. Prawda zwycięża, a baranek zwycięży.
No widzisz, co lubię? Te czarne złoto.
Węgiel. Czarny złoto.
I będę kopał.
Ty już swoje zrobiłeś, już się nakopałeś.
No, masz zapasy, nie?
Ty, rolki czekają, stadion, no, a ty kopalnia.
Ja? Już idzie? Właśnie już dawno Achima nie widziałem, już 3 tygodnie. Ja zaniedbałem kolegę.
No widzisz, no widzisz.
<laughs> Może umarł.
A baranek czeka, zobacz, na górę.
A jak tam?
No co?
Mietek żyje? Odwiedzacie go?
No chodź do Mietka, nie?
No kurwa, ja nie mam czasu.
Właśnie. Idziemy do Mietka teraz. No teraz masz wolne.
Pojebało cię, jak wolno, ja do roboty, kurwa. Uciekł mi.
No wolne będzie z roboty.
No.
Zadzwoń.
Pracuję.
Zrobisz bułę i cię zwolnią i będziesz żył na emeryturze.
No.
No, zwolnią mnie, bo najebany jestem, to.
Zobacz, jakie ładne świat trzeba ratować.
No i no nie wiem, czy do nich.
Przed Armagedonem.